Cześć, witajcie! Znajdujemy się w pracowni producenta ślubnego. W naszych filmach chcielibyśmy podpowiedzieć Wam, jaki rodzaj zaproszeń możecie wybrać na swoje wesele. W dzisiejszym filmie pokażę Wam zaproszenia ślubne składane prostokątne. Zaproszenia te dzielimy na trzy kategorie. Zaproszenia z zadrukiem wybiórczym, zaproszenia w pełni zadrukowane oraz zaproszenia z uszlachetnieniami. Zaproszenia z zadrukiem wybiórczym produkujemy na papierach białych oraz papierach barwionych w masie. Zadruk jest dwustronny i wszystkie te zaproszenia są jednoczęściowe. W środku zaproszenia, w tym jak i w pozostałych, możecie w prosty sposób w naszym personalizatorze zawrzeć całą treść zaproszenia, którą chcielibyście przekazać swoim gościom. Do każdego zaproszenia dokładane są wyselekcjonowane i dobrze dobrane koperty, które sami produkujemy. Kolejnym rodzajem zaproszeń są zaproszenia w pełni zadrukowane. Produkujemy je również na białym papierze. Są one zadrukowywane dwustronnie. Na naszej stronie znajdziecie również zaproszenia z uszlachetnieniem. Tak jak to, uszlachetnione jest folią złotą. Lecz na naszej stronie znajduje się również wiele innych uszlachetnień. Uszlachetnienia mogą być wybiórcze na wybranych elementach, bądź jak na tym zaproszeniu uszlachetnione jest całe zaproszenie, cała jego treść. Zapraszamy na naszą stronę i koniecznie zobaczcie wszystkie zaproszenia, które mamy w swojej ofercie. Na pewno znajdziecie coś dla siebie.